Hej, siemano, z tej strony Salman i witam was w kolejnym odcinku z serii Bad Sims. Ja wiem, że nas długo tutaj nie było, ale mam na to wszystko wymówki, tak? Zepsułem komputer, zacząłem pracę i, i po prostu nie miałem pomysłu na to, więc Salman stał się kreatorem memów. Właśnie wrócił z pracy, dostał awans, jest teraz kreatorem memów. Jest bardziej sławny teraz, jest prawdziwą gwiazdą i jest wyśmienitym dealerem. Więc doszedłem do wniosku, że ten oto jegomość powinien zrobić teraz pewien bardzo ważny krok w, w swoim życiu, skoro osiągnął po prostu takie sukcesy, takie zdolności posiadł. A no może niekoniecznie mi o to chodziło, że kiedy osiągniecie, wiecie, szczytową formę dealowania, lecicie w kosmos, ale no... Kto by się tym przejmował, co nie, Salman? Też tak myślę. Generalnie, jak widać, zupełnie nic się nie zmieniło. Wszystko jest całkowicie normalnie w tym domu. Ta rodzina jest w pełni szczęśliwa i normalna. Generalnie, moi mili... O, przemytnika spotkał. No trudno. Generalnie w sumie tutaj się naprawdę nic nie zmieniło od waszego ostatniego tutaj pobytu, z wyjątkiem tego, że nasza kochana córeczka namalowała kolejny obraz Salmana. Trochę są średniej jakości te obrazy, ale spokojnie, ona się dopiero uczy. Okej. To jest bardzo słaba opcja, Salman. Spokojnie zajmiemy się tobą potem, jeżeli chodzi o twoje metamorfozy. Teraz, moi mili, czas, żeby ten przepiękny... Tak, myszka mi się zablokowała. Żeby ten przepiękny jegomość wykorzystał swój potencjał. Jest taka dodatkowa ikonka w telefonie. Tutaj. Nazywa się Gang. I Salman musi teraz spełnić swoje nowe powołanie. Słuchajcie, mamy tutaj menu tworzenia gangu. Mamy kilka wzorowanych na, na faktycznych. Mamy Simkuzę, czyli wzorowaną na Yakuzie. Jest taka seria gier swoją drogą. Nigdy nie grałem. The fifteenth Street Gang. Nie mam pojęcia, na czym się wzorują. Ale pewnie na Bloodsach i Cripsach, jak wszystkie gangi w filmach. Wiecie, tam Grove Street, Ballasi i tak dalej. Nukers Thugs i Koza Simstra. A więc przychodzisz do mnie w dniu nagrywania odcinka i prosisz mnie, żebym cię pozdrawiał widzu za łapki. Więc załóżmy oczywiście kozę Simstrę. A tak, bo Salman teraz nie lubi słońca. Nie przemyślałem trochę tego. Dobra, spokojnie, to wszystko będzie działać. Słuchajcie, Salman został właśnie przywódcą gangu. Więc skoro teraz jest ojcem chrzestnym, to on musi jakoś wyglądać jak ojciec chrzestny. Wygląda po prostu jak Popek V dwa. <laughs> No i od razu lepiej. Słuchajcie, jako ojciec chrzestny teraz w Koza Simstra, czy tam jak to tam się nazywa, możemy mieć po prostu członków gangu, więc niech Salman wykorzysta tę okazję i kogoś zatrudni. I ja wiem, co pewnie każdy teraz krzyczy. Salman, zatrudnij Pączka, będzie śmiesznie, hi, hi, hi. Nie, moi mili.
Nie, moi mili, ponieważ po pierwsze, wybór członka gangu można wykonać, to jest napisane You can only make this choice once. Czyli tylko raz możemy wybrać członków gangu. Trzech akurat. I Pączkowski jest tak potężną postacią, że ja bym nie chciał, żeby on był od razu najniższym szczeblem w gangu. Ja bym chciał, żeby on był kimś ważnym. Dlatego na przykład zatrudnimy sobie tego chłopczysia. Rajira Soja już wygląda dobrze. Travis Scott. Nie dość, że ma moje nazwisko, to jeszcze chce być raperem. Nie, nie, nie. A może Bjorn? Nie, Bjorn będzie kimś ważniejszym, bo Bjorn jest naszym dobrym przyjacielem. Wiem kto, słuchajcie, jest taka bardzo charakterystyczna postać. Nie wiem, jak bardzo siedzicie w tym fandomie simowskim. Nie, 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 to, to była głupia myśl, przepraszam. Jest taka bardzo znana postać z Simsów, tej czwórki. On był bardzo często na zwiastunach pokazywany i w ogóle on ma nawet swoje plakaty w tej grze. I, i nie wiem, czy go tutaj znajdę. Dobra, przekonałeś mnie. Mamy trzech? Mamy trzech, zatrudniamy ich. Nowy poziom! Teraz możemy wysłać naszych członków gangu na napaście. Więc słuchajcie, bierzemy telefon i zapraszamy do domu. Chcę tego. A więc przychodzisz do mojego domu? Wspaniałe wieści. Zapraszam. Ej, gdzie jest jego strój niedźwiedzia? Halo, przecież to jest emeryt, on zginie po drodze. Ale bez sens, on jest emerytem. Halo, nie tego sobie życzyłem. Och, witaj, witaj, mój nowy tutaj podopieczny, ach. Ej, ale jest, słuchajcie, dobrze, patrzcie, teraz bierzemy sobie opcję gang. Możemy z nim pogadać tam o, o lojalności. To, to jest ważna rzecz w takich sprawach. Widzisz, mężczyzna, który nie poświęca czasu swojej rodzinie, nie jest prawdziwym mężczyzną. Jedz warzywa, szefie, warzywa są zdrowe. Dobra, jakby i tak najważniejsze jest to, missions. Możemy go wysłać na rabunek. Nie wiem, czy on to przeżyje, ale no zobaczymy w każdym razie. Jest dziadkiem, więc... Przynieś mi hajs. Proste? Bardzo proste. To wydupiaj. Jej. Słuchajcie, no jako, że Salman jest mimo wszystko youtuberem i mimo, że właśnie jest teraz ojcem chrzestnym i w ogóle z fejmem, no to on od tego zaczynał, od siedzenia w piwnicy i nagrywania filmików, więc dlaczego miałby teraz to porzucić? Właśnie nagrywał vloga, więc no, uważam, że jego widzowie zasługują, żeby wiedzieć, co w jego życiu się dzieje, tak? Tak, jestem fair.
I teraz bierzemy te pomidorki i sru do miski i mieszamy to, aż osiągnie konsystencję niedzielnego gówna. Także dobrze to rozmieszajcie, bo to jest najważniejsze w tym przepisie. I sru, o Jezu! Nie, nie martwcie się tą butelką, to i tak tania warka była, a to można śmiało nazwać szczynami, a nie piwem. Więc spróbujmy może jeszcze raz przyprawić. Och, proszę bardzo, pyszne jedzonko, specjalnie dla was.
Nie wiem dlaczego, ale nagle w moim domu znalazła się Consuela. Ja jej nawet nie zapraszam, ludzie, serio.
Shrek? Nie. Nie, Shrek, proszę. O, słuchajcie, Salman właśnie nagrał filmik. Tutaj na tło nie zwracamy uwagi w tym momencie. Jak nazwiemy vlog Ojca Chrzestnego? No, słuchajcie, no, ja myślę, że to jest dobry tytuł na dzisiejszego YouTube'a. A tymczasem, jak mogliście się domyśleć, no Shrek no oczywiście musiał tutaj jakieś małe przygody swoje zapuścić. Korzenie się spuścić. Nieważne. O, właśnie Shrek tam Consuelę, a dzwonił Pączek do Salmana. Nieważne. Słuchajcie, nie wiem jak wam, ale mi się strasznie podoba postać Waltera. Ponieważ on, on naprawdę przeszedł sporą zmianę z takiego nie wiadomo czego do... To wcale nie jest przerażające. Przeszedł przemianę do tego. Oj, oj, oj. I, i tworzy teraz muzykę, więc jestem ciekaw, co z niego wyjdzie. Naprawdę. Słuchajcie, jako że Salman jest teraz wampirem, co nawet widać po nim, musimy tutaj badać sekrety wampirów, żeby, wiecie, być coraz to lepszym, żeby być potężniejszym, et cetera, et cetera. Znacie te zasady, prawda? Prawda. Więc po prostu niech ich poszuka, a w tym czasie zobaczymy, jak nasza córcia maluje. Bo ja naprawdę chciałbym, żeby ona teraz doszła do jakiegoś profesjonalnego levelu, bo to, co ona maluje tak sama z siebie, jest naprawdę ładne, ale to, co maluje, co jej każe, czyli na przykład zdjęcia Salmana, robi takie sobie. Ja bym chciał, jako nowy ojciec chrzestny w tym mieście, żeby ona naprawdę mi zrobiła dowalony portret Salmana, który mógł wisieć na przykład, nie wiem, w gabinecie ojca chrzestnego. Słuchajcie, Mroczny wpadł na świetny pomysł. Przyszedł do kliniki i zaczął pracę o prawie pierwszej w nocy. To bardzo ro... A nie, dobra, nieważne, już są klienci. Okej, to było szybkie. No to w takim razie zarejestruj się. W sumie spoko opcja, że coś takiego jak weterynarz tutaj całodobowy, w sensie, że Mroczny jest takim dobrym człowiekiem, że wiecie, nawet w nocy przyjmuje zwierzaczki, także... Jest jaki on brzydki. Że nawet jak wasz piesek, który jest strasznie brzydki, nagle jest na coś chory, albo po prostu jest brzydki, to taki dobry człowiek może go przyjąć. To jest w sumie spoko sprawa. Oczywiście nie zrobi wszystkie takie najważniejsze, te rutynowe leczenia, wiecie, tego typu rzeczy. Niech się zajmie psiakiem. I czy przypadkiem mój pracownik nie przyszedł do roboty? Bo ktoś powinien się zająć tym drugim gościem, a ja tutaj nie widzę żadnego pracownika. Super, super. Dobrze wiedzieć, że możesz polegać na ludziach, których zatrudniasz. To na pewno uspokoi psa. Harczenie nad nim i machanie pazurami. Tak, Mroczny.
To jest przerażające. Ja bym nie chciał takiego weterynarza na osiedlu. Kiedy pies tego gościa jest w rękach śmierci, on wyszedł sobie na dwór bawić się. Ta gra jest nienormalna. No i widzicie, jest zdrowy. To nawet nie trzeba było nic robić. O, szczepionki autyzm powodują. O Boże, o Jezu, biedny psiak, tak nie wolno. No i super. Piesek zgłobiony. Tylko teraz właściciel jest trochę zajęty, nie? Czekajcie, może go ogarnę. Pomijając fakt, że jest bez spodni, to wszystko w porządku. O, ubrał spodnie, super. I mam pieniążki, ekstra. Drugi pacjent niestety się niepokoi, bo oczywiście mój pracownik stwierdził, że po co przychodzić do pracy, po co w ogóle pracować, prawda? Prawda. A! Nagle nikt u nas nie pracuje. A to nie było tak, że ja miałem kogoś zatrudnionego tutaj? Nie? Okej. Zatrudnijmy ją. Ale to potem, bo teraz nie takie potrzeby. O Jezu, jaki ten pies jest zestresowany. Musimy go szybko uspokoić. Czy ty mi właśnie hafsnąłeś na mój stół? Tak się nie robi. Dobra, leczonko, szybko, proszę bardzo. Ma zespół błotnistego pyska. Mógłbym mu dać ciasteczko X, o, esencja placebo. Jakim on jest dobrym weterynarzem mimo wszystko. To mi się tak podoba. Miły aspekt. Słuchajcie, nie wiem czemu on się przebrał, ale skoro już jest godzina piąta, to mam wrażenie, że jak teraz zaproszę tego kurde nabujasze komuś, to przynajmniej będzie mógł przyjść i dać mi pieniądze za tą akcję. O ile jakieś w ogóle zabrał. A, jeszcze śpi, bo jest emerytem, tak? Super. Młody też śpi, czyli sami emeryci tutaj pracują. Oh my goodness. Vanessa wbiła najwyższy level gwiazdorstwa. Jest nawet sławniejsza niż Salman. Także w tym momencie moja żona jest super gwiazdą. Czy to przypadek, że żona ojca chrzestnego jest teraz mafioską? Super gwiazdą? Nie? Okej. O! Idą moi gangsterzy. To jest młody, jego wyślemy na nową misję, bo jeszcze się nie znamy. Jest stary. Trzeba będzie ich przebrać, bo taki dres naprawdę w mafii. O, witaj młody. Siemanko, siemanko. Witamy w mafii. Dobra, możemy go gdzieś wysłać? Nie, bo dopiero co wysłaliśmy. Super. A stary już mi do kompa dobił. I jakoś ci to idzie, spokojnie. No i nie mogłoby takiego obrazu Salmana namalować? Przecież to by było o wiele lepsze, ale nie. Obrazy tatusia muszą tak wyglądać. Wspaniałe. Naprawdę wspaniałe. Dlaczego każdy, kto mi przychodzi do domu, musi korzystać z sauny? Ja wiem, że jestem bogaty i stać mnie na saunę, ale to jest lekka przesada, nie uważacie? Ja się ledwo znam tego gościa. To chociaż mu zaplanujemy strój mafijny, bo to, to, to jest jakiś... No laluś. Yep, that's better. Nie, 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 nie. Nie, jednak nie.
No i teraz młody wygląda jak część gangu. Ale słuchajcie, bo Salman jest teraz wampirem, nie? I on nie został wampirem na nic, bo ja generalnie się orientuję, takie coś słyszałem, że wampiry są nieśmiertelne, że nie starzeją się i że nie można ich zabić w normalny sposób. A jako że jesteśmy teraz członkiem mafii, no to raczej jest to ważne. Także sprawdźmy tę teorię. No, Salmuś, nie martw się, nic ci nie będzie. Przecież jesteś nieśmiertelnym wam... wampirem? Przecież nic mu nie jest, halo. Przecież wampiry nie mogą umrzeć? Halo? Mroczny, co ty tu robisz? Halo? Eee, eee, to ten, no. To tylko sztuczna krew, to była próba generalna, nie martwcie się, Salman jest żywy, w następnym odcinku zobaczycie. A skoro mówimy o następnym odcinku, to niestety, ale będę kończyć już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli nie, spokojnie rozumiem to, bo przyznam się szczerze, że troszeczkę nie miałem pomysłu na ten odcinek, bo miało być L S P D F R, ale się kompletnie nie chcę włączyć, więc uznałem, że pogram w Simsy, szczególnie, że dawno nie było. E, więc jeżeli macie też jakiś ciekawy pomysł, co można robić dalej, to piszcie komentarze, bo na pewno będziemy teraz rozwijać naszą mafię. To jest taki pewniak. E, także trzymajcie się cieplutko, do zobaczonka, pa pa!